Wisłą, nad Wisłą szeroką murarzy rozkwarzył się śpiew.
Taka działalność w sieci zbliża jakoś polityków, radnych do społeczeństwa?
A radnych, tak? Czy zbliża? Wie pani co, ja już tak się przyzwyczaiłem i do tego, że jestem radnym, bo to już 12 lat. I do tego, że są wybory i do tego, że zawsze cokolwiek się chce zrobić, to jest polityka, na pewno nic dobrego. Że jakoś tak uodporniony generalnie jestem na to, że można myśleć sobie o wszelkich działaniach przez pryzmat działań politycznych. A prawda jest taka, że pomimo tego, że tutaj radzę i politykuję, jeśli można tak powiedzieć, to również mieszkam. A ponieważ mieszkam, to większość problemów, które tutaj są, mnie dotykają jako mieszkańca, jako nowohucianina. Wychowałem się tutaj, tutaj mam dzieci, tutaj też pracuję. W związku z tym mnie też zależy na tym, jako człowiekowi, Tomaszowi Urynowiczowi, mieszkańcowi, żeby tutaj było po prostu inaczej, lepiej, ciekawiej. A akurat czego nam brakuje, to również i tego, żeśmy wspólnie podjęli się dyskusji, jaka huta ma być, jaka ma być jej przyszłość, ale także przestali się spierać o to, jaka ona była, nie? Otóż żeśmy już różne historie słyszeli o tym, że była zła i że była dobra, że przyjechali ją budować za karę, ale także no, była to dla wielu osób ziemia obiecana. Ale w 2011 roku, czy to już za chwilę, czy w 2010, tak jak dziś się spotykamy 14 października, tak naprawdę chodzi o to, żebyśmy byli w stanie mieć przynajmniej wspólną wizję. A żeby mieć wspólną wizję tego, jaka ma być huta, to musimy spotkać się i porozmawiać. Nie ma takich miejsc, gdzie mogę sobie usiąść i porozmawiać z każdym, a ławeczka jest takim nowohuckim symbolem. Na ławki są wszędzie, na ławkach się rozmawia, plotkuje, prawda, opowiada różne ciekawe bądź nieciekawe historie, ale ławka może służyć, przynajmniej ta nowohucka na placu centralnym, do tego, żeby porozmawiać o Nowej Hucie i do tego zapraszam, od cała polityka.
Czy on się nie obawia utraty jakiegoś takiego autorytetu, wizerunku swojego wśród osób, wśród starszych w szczególności wyborców, którzy są nieprzyzwyczajeni do takich metod interaktywnych właśnie komunikacji ze społeczeństwem?
No pani mi zadaje takie pytania, ja najwyraźniej jestem do nich nieprzygotowany. Nie, nie obawiam się. Z dwóch powodów. Po pierwsze dlatego, że my rozmawiamy o problemach, które dotykają także ludzi starszych i co ciekawe, nie tylko z 22-letnimi studentkami mieszkającymi w Nowej Hucie, ale także z osobami, które tą Nową Hutę budowały i mieszkają tutaj już od samego początku. W związku z tym także ich ten program dotyczy. Owszem, może jest to mniej, nie jest to konwencjonalne zjawisko, tak brać, siedzieć, rozmawiać, czasem pożartować z ludźmi, ale przepraszam, no jeżeli my będziemy tylko się napinać i tylko spierać i tylko, że tak powiem, kopać się po łydkach, to nic dobrego nie będzie. A my chcemy rozmawiać z każdym, z 22-letnią sympatyczną studentką, ale także chcemy rozmawiać z tymi, którzy przyszli tą Nową Hutę budować.
Czy Nowohucianie mają potencjał w sobie, mają w sobie tę siłę, tę energię?
Całe przesłanie tego programu, który robię z Bzykiem, dowodzi tego, jak bardzo my jesteśmy różni, bo konserwatysta i muzyk rockowy, tak? Ale z drugiej strony to jest, przesłanie jest takie, że my chcemy pokazać ludzi, bo my chcemy pokazać to, co jest w Hucie najlepsze. Bez wątpienia ta kreatywność, przedsiębiorczość, pomysłowość mieszkańców Nowej Huty jest olbrzymia, nie? W związku z tym nie ma drugiej takiej dzielnicy, o której cały czas ktoś mówi. Domaga się, żąda albo wymyśla, jak tu zrobić, żeby ta huta była lepsza, ciekawsza, jak tu zainteresować ludzi Nową Hutą. I to chcemy pokazać, tych najfajniejszych ludzi w Nowej Hucie, tych, których do tej pory nikt nie pokazał. To nie ma być tak, że tylko mówimy o tych znanych. Właśnie przeciwnie, ponieważ siedzimy na ławce, to może podejść każdy i każdy porozmawiać. Bo podchodzą, rozmawiamy, tak.
Ludzie podchodzą, tak? Ludzie podejmują inicjatywy, tak? Mhm. Czy to nie jest za duży kontrast, taki undergroundowy muzyk i szanowany radny?
O tak, to znaczy szanowany radny bardzo mi się podobał, ale myślę, że undergroundowy muzyk nie spodobałby się Bzykowi.
Mhm.
Jest to duży kontrast, ponieważ my jesteśmy bardzo różni, ale to myślenie i patrzenie na Nową Hutę też jest pełne różnic, ale cel jest wspólny, żebyśmy znaleźli dobrą odpowiedź na to, jaka Nowa Huta ma być w przyszłości.
Serdecznie dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
O nowej to hucie są słowa. I taka jest prosta, i taka jest piękna, i nowa jak huta jest nowa.